Po środku jasnej planszy znajduje się tytuł serii Polskie innowacje – Krok w przyszłość. Powyżej napis Edycja 2019. Na kolejnej planszy jest tytuł filmu Chirurgia robotowa. Materiał opowiada o projekcie Rozwój metod chirurgii robotowej w Wielkopolsce zrealizowanym przez Wielkopolskie Centrum Onkologii w Poznaniu. O przedsięwzięciu wspartym z Programu Regionalnego Województwa Wielkopolskiego opowiada profesor Wojciech Golusiński z Wielkopolskiego Centrum Onkologii. Na końcu filmu pojawia się plansza zawierająca logotypy Funduszy Europejskich, Rzeczypospolitej Polskiej oraz Unii Europejskiej, Europejskich Funduszy Strukturalnych i Inwestycyjnych. Poniżej jest informacja. Projekt współfinansowany z Funduszu Spójności Unii Europejskiej.
Chirurgia robotowa Da Vinci ma swoją 20-letnią tradycję. Dzięki funduszom europejskim w końcówce zeszłego roku dotarła do Wielkopolskiego Centrum Onkologii. Dzięki tej technologii możemy wykonywać najbardziej precyzyjne zabiegi w onkologii chirurgicznej. I dzielimy ją na chirurgię narządową, poczynając z góry chirurgię głowy i szyi, chirurgię jamy brzusznej, chirurgię ginekologiczną. I właśnie w tych trzech obszarach w Wielkopolskim Centrum Onkologii ta technologia jest wykorzystywana. W zakresie głowy i szyi jest ona szczególnie istotna. Dzięki tej technologii chory może mieć wykonaną precyzyjną operację, która nie powoduje dewastacji jakości życia. Sam pobyt pacjenta ograniczony jest zaledwie do 3-4 dni. Przy dużych zabiegach wykonywanych bez tej technologii to jest 14 do 18 dni. Chory po następnego dnia po zabiegu z reguły może samodzielnie pić i jeść i komunikować się, co jest bardzo istotne.